Trzy, dwa, jeden. Łogień. pięćdziesiąt. Mostek z uwagą. dwadzieścia. dwadzieścia. Lewy cztery ciąć. Do prawy. Do prawy cztery. Uwaga, osiemdziesiąt. Nawrót lewy. Głębiej, głębiej. Pięknie. osiemdziesiąt. Prawy dwa nie ciąć. Uwaga, jak tutaj. sto. Lewy pięć. Do prawy pięć, śmiało. Hamowanie na prostej. Szykana od prawej, poczwórna. Prawy sześć. Do lewy pięć. Szykana od prawej, poczwórna, uwaga. Szeroko. czterdzieści. Lewy pięć. osiemdziesiąt. Lewy pięć zahacz. sześćdziesiąt. Hamowanie. Szykana od prawej. Uwaga, piach po prawej. sześćdziesiąt. Lewy dwa ciąć. dwieście. Wybija na mostku. Lewy dwa. Ciąć na syfie. Prawy sześć. Do lewy sześć. Lewy sześć. czterdzieści. Hamowanie. Szykana od prawej poczwórna. Od prawej. Prawy sześć zacisk. Do prawy cztery. Okej. No ładnie ten lewy dwa.
Ah.
No to było dobre. <laughs> Dzięki.
Fajnie, dzięki, kurde.